Myśmy mieli nasze pozycje między Acquafondata a tu miastem Cassino, bo Niemcy już z miasta byli wyparci.
Tak? Rozumiem.
No i byłem wówczas w zwiadzie artyleryjskim
Ile pan wtedy miał lat?
dziewiętnaście.
O, to młodziutki był pan bardzo, nie?
Tak, no jeszcze nawet nie miałem ukończonych dziewiętnastu lat.
Dobrze pan pamięta tamten okres?
Nadzwyczaj dobrze. Prawo, no ja nie pamiętam tego, co było przedwczoraj czy trzy dni temu.
Rozumiem.
Mam...
Rozumiem, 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 rozumiem.
Ale tamto, to, to nie można zapomnieć.
Tamto bardzo dobrze pan pamięta, tak.
Tego nie można zapomnieć.
A co się najbardziej panu utkwiło? Jakiś moment z tej całej kampanii, tej bitwy?
Proszę pana, to kiedy ujęliśmy zwiad złożony z spadochroniarzy niemieckich,
Tak?
którzy usiłowali kierować ogniem swojej artylerii na nasze pozycje.
Rozumiem.
O tym się nawet nie wie. A to była sytuacja taka, że stałem w nocy na warcie, znaczy no, patrolowaliśmy z jednym kolegą kapralem, z Poznania zresztą.
No.
I nagle widzimy jakieś cienie przelatujące. Hasło to nic, nie krzyczą, nie odpowiadają. Więc ja z mojego Thompsona puszczam serię w ich stronę, ale ciemno.
No, no, no.
Na to odzywają się rakiety dookoła, oświetlające teren.
Aha.
Facetów ujęliśmy nie my, ale po drugiej stronie leżący żołnierze z, z piątej K D P.
Aha, rozumiem, ale dzięki panu, bo pan jakby nie pociągnął z tej serii.
No więc to ja pierwszy alarm wywołałem. Było trzech spadochroniarzy uzbrojonych w karabin maszynowy zdemontowany z Heinkla.
Aha.
Te bębenki, dwa jeszcze bębenki zapasowe, mieli kątomierz busole, mieli mapy,
No. Sławek! Mhm.
granaty ręczne, których nie użyli zresztą, albo nie chcieli użyć, bo dla nich sytuacja była beznadziejna.
Aha, aha. Rozumiem. No tak. Nic by to im bardzo nie pomogło, no.
No i zostali, zostali wzięci przez tamtych do niewoli. Ten cały ich sprzęt złożono u nas w siedzibie dowództwa, stąd wiem dokładnie, co to było.
A, aha, rozumiem.
A tych od, odstawiono do żandarmerii i potem do drugiego oddziału, przesłuchania i tak dalej.
Aha.
Więc to było takie dla mnie przeżycie osobiste, bo będąc, powiedzmy, pod Acquafondata,
Rozumiem. Aha.
nie mogłem stracić życia od kuli tu, ale mogłem stracić tam.
No tak.
Także niezależnie gdzie się było, a zwłaszcza po ciężkiej artylerii niemieckiej, jakby ci namierzyli drogą radiową, gdzie jest nasza pozycja.
No. Rozumiem.
Zresztą zaraz był alarm i zmiana stanowiska. I co się okazuje? Za kilka chwil walą w to miejsce Pociski artylerii, bo oni już zdążyli namiary podać, a myśmy zdążyli się w miarę odsunąć.
A, rozumiem. Przesunąć, no to mieliście szczęście, nie?
I także to nie, niezależnie, niezależnie się jest, to można być ofiarą, można przeżyć pierwszą linię, a zginąć na trzeciej.
Czy szczęście dopisywało pan? No, no. To prawda. A jak ze strachem, niech pan powie, czy nie było czasu o tym myśleć?
Nie, proszę pana, strach był. Jak ktoś mówi, że się nie bał, to buja.
No.
Każdy z nas i zęby zaciskał, chował głowę.
A, a niech pan mi powie, jacy byli Niemcy, jak, jak jeszcze niech pan złapali do, do niewoli?
Jak co? Jak?
Jacy byli? No, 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 no zdenerwowani, no jak oni się zachowywali?
Nie, nie. Y, byli, wiem, niech pan mi.
Bo to byli, przecież wie pan, to była elitarna jednostka. Dobrze? To była elitarna jednostka, nie?
Proszę pana, oni byli kompletnie zdeprymowani. Przede wszystkim nas się bali.
No, właśnie dlatego te ulotki, ja takie mam taką jedną ulotkę była do, do Polaków.
Tak, ale oni potem się przekonali i w to nie wierzyli. I miałem w tej chwili, prowadziłem wywiad z niemieckim spadochroniarzem, z porucznikiem pierwszej dywizji spadochronowej, tam na boku.
Tak? No, no.
Telewizja poznańska nagrywała i pytali go o to właśnie. On ciekawe rzeczy mówił o tym rzekomym zabijaniu rannych i tak dalej.
Aha.
To była wszystko nieprawda i Niemcy w to nie wierzyli. Oni przede wszystkim, jak dostali się do niewoli, to byli oklapnięci.
Rozumiem, bo...
Wańkowicz pisze, że woleli uciekać i dostać się do niewoli brytyjskiej, a jeżeli dostać się do niewoli polskiej, bo Polacy ich mordowali.
Aha.
Ten Niemiec powiada, że to nieprawda. Bo po prostu zejść z tych wyżyn w dół było im łatwiej, jak uciekać przed Polakami po tym polu bitwy. A na dole byli Brytyjczycy.
Aha.
I stąd, i to różne potem wersje powstają w ten sposób.
Był pan w tym momencie, kiedy zawiesza, zawieszono tą chorągiew polską na ruinach?
Tak, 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 ale myśmy jej nie widzieli, bo byliśmy na zasłonięci górami.
Aha.
Ale ten moment wszyscy wiedzieliśmy. O tym momencie wiedzieliśmy.
Mhm.
Zresztą, proszę pana, to jeszcze nie był szczytowy moment walk, jak wieszano.
Dalszy los, nie?
Przecież bitwa, w bitwie nie chodziło o zdobycie klasztoru.
Aha, rozumiem.
Tego klasztoru nie zdobywano, on sam wpadł w nasze ręce.
No wiem.
Najgorsze to było tamto.
To
Z gór pięćset dziewięćdziesiąt trzy,
Piedimonte.
trzy, pięćset.
pięćset siedemdziesiąt i Piedmont, a Piedimonte
Piedimonte. Piedimonte ostatni, dwudziestego piątego.
Piedmont.
dopiero zostało opanowane dwudziestego piątego kwietnia. Bitwa zaczęła się jedenastego, ona osiemnastego zdobycie. Nie, to tak się wie pan, upiększa się, bo to jest symbol.
Rozumiem.
Klasztor Monte Cassino, symbol przez dziesiątki wieków.
No bo to, tak, no bo, no to wiadomo.
I na tych gruzach na szczycie. Ale istotną rzecz taktyczną, a nawet strategiczną. Kogo to? Mojego kolegę. O Boże, to był przykro.
I proszę was, to było to. Tam to było najgorsze. I przełomowym dniem był szesnasty siedemnasty, kiedy zaczęto się rozglądać za zdolnymi do walki kucharzami, pisarzami, kancelistami, kierowcami.
To tak było wszystko zdziesiątkowane, tak?
Tak, ale i myśmy byli bardzo słabi. Ale generał Anders rozkazem, pamiętajcie, że są oni jeszcze, oni są bardziej słabi, osłabieni. I ten Niemiec przyznaje rację. Wie, że to był kryzys był u nas, ale był i po tamtej stronie.
I, a jak teraz pan rozmawia z nimi, to czuje pan do nich jakąś nienawiść? To nie?
Nie, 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 my, my sobie, nie,
Traktuje pan ich jako przeciwników, no jak, jako, no ofiar, jako ofiary wojny?
bo ja wiem, oni zawsze próbują w swojej wypowiedzi pokazać, że to byli dobrzy, dzielni. Faktycznie byli wyszkoleni, byli oddziałem elitarnym, ale to potwierdza generał Anders także. W swojej książce bez ostatniego rozdziału na stronie dwieście osiem pisze, jakim oni dla nas byli twardym przeciwnikiem. Ale oni powtarzają, że myśmy dla nich też byli twardym przeciwnikiem.
Ale kiedy oglądałem taką, taki, no, taki wywiad z, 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 w, tele, w te polskiej telewizji, ale to nie było nagrane przez naszą telewizję, to nic nie wspominali o tym momencie, tylko o Hindusach, o tych innych, a o Polakach w ogóle nie było słów.
Proszę pana, tak, to jest cała tragedia. Chodźmy, usiądziemy, bo mój autobus jeszcze stoi, niech czekają.
No, to będzie w cieniu.
Proszę pana, rok, nawet nie rok temu, bo wrzesień ubiegłego roku zostałem zaproszony przez Fundację Monte Cassino niemiecką.
Tak?
Wie, wie pan, że taka istnieje?
No nie, ja już wiem.
A, i, i oni działają na, na, między szkołami polskimi i niemieckimi i sponsorują szkoły niemieckie, szkoły polskie, żeby wspólnie z niemiecką młodzieżą, która, którym to wisi, chcą ich zachęcić i sprowadzają tutaj Polaków i Niemców na Monte Cassino, do Kaira, na cmentarz i oni tam zbierają te liście, grabią i tak dalej. Między innymi opublikowali też skrypt o Monte Cassino. I proszę pana, szlag mnie trafił, jak wyczytałem, kto uczestniczył w bitwie pod Monte Cassino. piętnasta piąta Armia Amerykańska jednostki wymienia, ósma Armia Brytyjska wymienia jednostki i piętnasty y, tam Francuzi i tak dalej, po numerach, po nazwach.
Rozumiem.
Jak przychodzi und Polnische Exilverbände. I to jest, pan za niemiecki?
Nie, nie.
Polskie Związki Emigracyjne. Cholera, jakie to związki emigracyjne? Myśmy byli korpusem sześćdziesięciotysięcznym, złożonym z trzech dywizji, podczas tamtych, co opisuję, nawet tacy, tacy silni nie byli. I nie, nie, i nie dokonali takiego dzieła, ale nie, oni nie wiedzą.
No widzi pan, jak, moż, jak można, jak można... Nie, a, nie wiedzą.
Nie, bo pan pyta mnie, jakie nastawienie.
No.
Ja zauważyłem, że nie ma złej woli po ich stronie. Oni po prostu nie wiedzą.
Trudno wymagać od nauczycieli historii w szkole średniej niemieckiej, żeby mówili o polskich problemach. I tu musi, i ja mu, tu jest ten profesor Wawer, który wydał tę piękną książkę. Ja byłem na jego promocji w Muzeum Wojska Polskiego trzy dni temu. Ja wstałem i powiedziałem, dajcie mi jakąś broszurę po niemiecku, żebym tym, tym Niemcom dał i powiedział, jaką, jakie myśmy mieli znaczenie, kim byli. Myśmy nie byli żaden polnische Exilverbände, czyli w wolnym tłumaczeniu najemne oddziały brytyjskie. Polskie najemne oddziały brytyjskie, bo tak oni w swojej propagandzie hitlerowskiej to nazywali. I oni czerpią wiedzę z tamtych, z tamtych źródeł, proszę pana. I na, najwyższy czas, i tu szlag mnie trafia, jak ciągle w Polsce nie ma zrozumienia, że to nie jest zła wola tych Niemców. Nie, zauważyłem, że nie. Oni widzieliście, ile tych tam było?
Oj tak, bardzo dużo.
I jak, jak się odnosili godnością do Polaków? I oni chcą wiedzieć. Ci starzy to wiedzą, bo między innymi, ale ta młodzież nie wie nic. Oni w szkole w programach tego nie mają. Czy my mamy w programach naszych szkolnych historię niemiecką? Nie mamy.
Nie.
Tylko to, co zło, co z Niemiec wpłynęło.
No tak.
A oni w encyklopediach mają, że Polacy są nic nie warci, że są ciemniaki, że, że w, jeszcze niemal w kurnych chatach mieszkają.
A to wiemy.
Już teraz może nie w dwudziestym, dwudziestym pierwszym wieku, ale jak pan zobaczy encyklopedię niemiecką z przełomu tysiąc dziewięćset, gdzieś tam jeszcze na początku dwudziestego wieku, to takie wersje są. Jedyny artysta w Polsce no to był jeszcze Fryderyk Chopin, ale poza tym to, to wszystko były naśladownictwa. No. I tak to, i trzeba to przerabiać. Trzeba ciągle krzyczeć głośno. O, już po mnie lecą.
Pięknie. Pięknie, dziękuję panu bardzo.